Psa. To informacja i ostrzeżenie dla innych, że nasz pies potrzebuje więcej przestrzeni oraz nie życzy sobie kontaktu ani z ludźmi, ani z innymi zwierzętami. Do Polski dotarł właśnie międzynarodowy program Yellow Dog.
Taka kokarda to nie tylko ozdoba, to także jasny sygnał, że pies nie lubi kontaktów i nie powinno się go zaczepiać.
Akcja Żółta Wstążka polega na tym, aby psy reaktywne, chore, starsze, takie psy, które nie lubią kontaktu z innymi psami lub też ludźmi, oznaczać zwykłym kawałkiem żółtej wstążki.
Zamiast więc tłumaczyć każdemu z osobna, żeby zostawić czworonoga w spokoju, lepiej użyć sygnału, który zrozumie każdy, a dodatkowo takiego, który jest rozpoznawalny również za granicą.
If you have a dog who needs some extra space and attention while out in public, consider tying a yellow ribbon to their leash.
Bo akcja Yellow Dog do Polski przybyła właśnie z zachodu, choć to samo oznaczenie stosuje się również w Azji.
Oznaczenie psa właśnie tym kolorem jest o tyle istotne, że można z nim bezpiecznie pracować behawioralnie. Zapobiegamy tutaj nieszczęśliwym wypadkom, pogryzieniom szczególnie, a z drugiej strony te psy mogą się uczyć, że człowiek nie niesie dla nich żadnego zagrożenia.
Projekt podoba się nie tylko behawiorystom. Mirosław Bojanowski jest właścicielem Amstaffa. Często miał przypadki, że jego pupil bywał agresywny wobec innych zwierząt i ludzi.
No muszę założyć, no i to dobry pomysł jest nawet, no. Założę i będą wiedzieli, że jest po prostu niedobry, niedobry pies. No.
Być może dzięki żółtej wstążce zmniejszy się liczba przypadków pogryzień przez agresywne czworonogi. W praktyce nie powinno do tego dochodzić nigdy, bo właściciel ma obowiązek wyprowadzania psa na smyczy wszędzie tam, gdzie znajdują się ludzie. Jeśli jest agresywny, czworonog musi mieć także kaganiec. Przy jego braku Straż Miejska lub policja może ukarać nas mandatem.
Wówczas taka kara jest od 50 do 250 zł. Z tym, że musimy pamiętać, że odpowiada właściciel psa lub osoba, pod którą pies jest w danym momencie pod opieką.
Gdy jednak zdarzy się, że pies nas atakuje, trzeba zachować spokój. Eksperci wskazują na dwie pozycje obronne.
Zbliża się w moją stronę pies, zatrzymuję się, ustawiam się bokiem i staram się unikać kontaktu wzrokowego z tym psem. Mogę oczywiście kątem oka obserwować, co on robi, natomiast staram się właśnie nie wpatrywać.
Znana jest także pozycja, w której nie stoimy, a kucamy.
Ważne jest to, że układamy palce w ten sposób i chronimy tutaj część szyi i twarzy. I przyjmujemy pozycję właśnie na żółwia.
Żółta wstążka może okazać się więc rewolucją i pozwoli uniknąć sytuacji, gdy nasze bezpieczeństwo będzie narażone. Marta Radziach, TVP Info.